Przyjmij wygodną pozycję. Zamknij oczy i zacznij powoli i głęboko oddychać, wypełniając całe płuca. Możesz oddychać nosem lub robić wydech nosem i wydech ustami. Możesz też sprawdzić właśnie teraz, która z tych metod oddychania jest dla Ciebie bardziej odprężająca i komfortowa. Weź teraz kolejny wdech, licząc do czterech. I wydech, licząc do sześciu. Wdech, licząc do czterech. I wydech, licząc do sześciu. Wydychając, wydychaj wszystko to, co negatywne. Wydychaj stres, napięcia i nerwy. Możesz sobie nawet wyobrazić, że te wszystkie negatywne emocje są koloru ciemnego. Wydychaj więc ciemne powietrze. Wydychaj stres, napięcia i nerwy. Wdychając, wdychaj pozytywną energię. Wdychaj energię spokoju. Możesz sobie nawet wyobrazić, że ta pozytywna energia, ta energia spokoju jest koloru niebieskiego. Wdychaj więc niebieskie powietrze i właśnie teraz poczuj, jak spokój wypełnia całą twoją głowę. Poczuj, jak właśnie teraz ta energia spokoju wypełnia twoje ręce. Właśnie teraz dociera do twojej klatki piersiowej oraz brzucha. Poczuj, jak twój brzuch wypełnia się spokojem.
Poczuj, jak właśnie teraz ta energia spokoju przez twoje nogi dociera do samych czubków palców u nóg. Poczuj jeszcze więcej spokoju. Jakby tego spokoju miało być dwa, trzy razy więcej. Weź kolejny wdech, napełniając brzuch powietrzem. Zrób wydech. Przy kolejnym napełnij brzuch powietrzem i wstrzymaj to powietrze, licząc do dziesięciu. Bardzo dobrze. Teraz oddychaj normalnie. Przenieś swoją uwagę na twoją prawą stopę. Rozluźnij ją. Rozluźnij każdy jej mięsień i każdy jej palec. Jeden po drugim. Rozluźnij teraz prawą łydkę, prawe udo. Rozluźnij brzuch oraz klatkę piersiową. Rozluźnij teraz prawą rękę. Najpierw ramię, przedramię oraz dłoń. Każdy jej mięsień i każdy jej palec. Jeden po drugim. Poczuj, jak rozluźnia się cała prawa ręka. Rozluźnij teraz mięśnie karku oraz szyi. Rozluźnij skórę głowy. Rozluźnij czoło.
Rozluźnij każdy najmniejszy mięsień wokół oczu, nosa oraz ust. Poczuj, jak język swobodnie spoczywa za zębami. Rozluźnij teraz lewą rękę, najpierw ramię, przedramię oraz dłoń. Każdy jej mięsień i każdy jej palec, jeden po drugim. Rozluźnij teraz mięśnie kręgosłupa, najpierw górną część, następnie dolną. Poczuj, jak właśnie teraz rozluźniają się całe twoje plecy. Rozluźnij teraz lewą nogę, najpierw udo, potem łydkę i na końcu całą lewą stopę, każdy jej mięsień i każdy jej palec, jeden po drugim. Poczuj, jak właśnie teraz całe twoje ciało odpręża się jeszcze bardziej i bardziej. Czujesz, jak właśnie teraz całe twoje ciało staje się ciężkie, bardzo ciężkie. Czujesz, jak mocno przylega do podłoża, na którym leżysz lub siedzisz. Weź teraz jeszcze kilka głębokich oddechów i odpręż się i rozluźnij jeszcze bardziej.
Przywołaj teraz do swojego serca uczucie miłości, szczęścia, wdzięczności. Możesz po prostu przywołać te emocje do swojego serca lub przypomnij sobie jakieś wydarzenie z twojego życia, które wywołało u ciebie uczucie miłości, szczęścia, wdzięczności. Poczuj te emocje w całym twoim sercu. A teraz weź głęboki wdech i z wydechem poczuj, jak miłości, szczęścia i wdzięczności jest coraz więcej i więcej. Jest tego tak dużo, że właśnie teraz zaczyna promieniować poza twoje serce i czujesz, jak miłość, radość, szczęście i wdzięczność rozlewają się po całym twoim ciele. I z każdym kolejnym oddechem jest tego jeszcze więcej i więcej. Poczuj miłość, radość, szczęście i wdzięczność w całym twoim ciele. Poczuj je nawet w małych palcach u nóg. Bardzo dobrze. A teraz weź kolejny głęboki wdech i z wydechem poczuj, jak miłości, radości, szczęścia i wdzięczności jest tyle, że zaczynają wylewać się poza twoje ciało. Czujesz, jak miłość, radość, szczęście i wdzięczność otulają cię dookoła, tworząc taką ochronną bańkę. Wpuść teraz do tej bańki jeszcze energię spokoju. I jeszcze raz, jeszcze bardziej wypełnij całe twoje ciało spokojem. Poczuj je w całym swoim ciele. Właśnie tak.
Zawsze, kiedy będziesz potrzebować odczuć miłość, radość, spokój, wdzięczność, zamknij oczy, weź kilka głębokich oddechów i wyobraź sobie, że jesteś w tej cudownej, magicznej, ochronnej bańce. A teraz weź jeszcze jeden głęboki wdech. I jeszcze bardziej napełnij się miłością, radością, szczęściem, wdzięcznością i spokojem. Bardzo dobrze. A teraz powoli w swoim tempie możesz wrócić do tu i teraz. Ale zanim to zrobisz, weź jeszcze jeden kolejny głęboki wdech, wydech. Jeszcze bardziej napełnij się spokojem. Możesz już teraz delikatnie poruszać palcami u nóg. Wróć do tu i teraz. Dziękuję.